W Polsce mamy ponad 150 koncesjonowanych nadawców telewizji lokalnych, z których ponad 110 podmiotów to telewizje prywatne, a pozostałe to miejskie ośrodki kultury, fundacje i stowarzyszenia. Widownia telewizji lokalnych w Polsce to obecnie blisko 8 milionów odbiorców, z czego ponad 5 milionów 200 tysięcy ogląda telewizję lokalną regularnie. Działalność telewizji lokalnych skupia się głównie na pokazywaniu relacji z życia małych społeczności. Pokazujemy codzienne życie naszych miejscowości, lokalne sukcesy i problemy, wydarzenia w szkołach, przedszkolach, domach kultury, stadionach i halach sportowych, bibliotekach, filmujemy aktywności seniorów, działalność lokalnych organizacji społecznych czy działalność władz na rzecz mieszkańców. Niestety telewizje lokalne nie mają stałego źródła finansowania, a w ustawie o radiofonii i telewizji nie ma o nich nawet wzmianki. Większość telewizji lokalnych utrzymuje się z własnej, lecz nie bezpośrednio nadawczej działalności. Transmisja lokalnych wydarzeń, produkcja materiałów dla dużych ogólnopolskich stacji telewizyjnych, produkcja filmów instruktażowych, tworzenie materiałów reklamowych, czy też obsługa konferencji to główne źródła zarabiania lokalnych telewizji. Jednak to, co zarobią, wydają na lokalne programy, utrzymanie zespołu i telewizyjnego studia, czy uzupełnienie sprzętowe. Ponieważ sytuacja finansowa lokalnych mediów jest bardzo zła i wiele z nich może za moment zniknąć, Polska Izba Komunikacji Elektronicznej zainicjowała spotkania z parlamentarzystami, których docelowym efektem byłoby upodmiotowienie telewizji lokalnych poprzez ich zdefiniowanie i zapewnienie dostępu do stałego źródła finansowania. W spotkaniach uczestniczyli także przedstawiciele naszej telewizji Horyzont TV Słubice. Pierwsze spotkanie w formie wysłuchania publicznego odbyło się w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej 6 marca bieżącego roku. Kontynuacją rozpoczętych działań była 5 lipca w Senacie RP debata ekspercka senatorów, ekspertów i posłów, członków Senackiej i Sejmowej Komisji Kultury i Środków Przekazu z przedstawicielami telewizji lokalnych zrzeszonych w Polskiej Izbie Komunikacji Elektronicznej. Celem debaty było pokazanie decydentom oraz ekspertom rynku medialnego w Polsce, jak ważne jest zapewnienie finansowania lokalnych nadawców, które stoją przed decyzją możliwości zaprzestania swojej działalności, działalności będącej wypełnianiem misji w lokalnych społecznościach. W debacie uczestniczyli senatorowie oraz posłowie Rzeczpospolitej Polskiej, m.in. współinicjatorka debaty senator Magdalena Kochan, wicemarszałek Senatu Bogdan Borusewicz, senatorowie Barbara Zdrojewska, Jerzy Wcisła, Adam Szejnfeld, Krzysztof Kwiatkowski, a także posłowie Iwona Śledzińska-Katarasińska, Grzegorz Napieralski, Jan Grabiec i inni. Głos zabierał także Krzysztof Pstrąg, dyrektor generalny PIKE, a ze strony Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji w spotkaniu uczestniczył przewodniczący Krajowej Rady Maciej Świrski. Był także były członek Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji Krzysztof Luft.
O ciekawych pomysłach na przyszłość telewizji lokalnych mówił m.in. prezes Stowarzyszenia Polskie Telewizje Lokalne i Regionalne Juliusz Marek, prezes Telewizji Sudeckiej Adam Pachura, Ewa Michalska z Fundacji Fundusz Telewizji Lokalnych oraz kilku innych przedstawicieli lokalnych nadawców. Wśród propozycji legislacyjnych, które umożliwiłyby dalszą działalność lokalnym telewizjom i pozwoliły nadal pełnić ważną społecznie misję, było zaproponowanie przez zrzeszonych nadawców telewizji lokalnych stworzenie specjalnego Funduszu Telewizji Lokalnych finansowanego z budżetu państwa. Czy to się uda? Pokaże przyszłość, ponieważ spotkanie w Senacie to nie koniec, ale tak naprawdę początek ratowania telewizji lokalnych. Kolejne spotkanie już z konkretnymi propozycjami i wnioskami zaplanowane jest na październik bieżącego roku podczas Międzynarodowej Konferencji i Wystawy Polskiej Izby Komunikacji Elektronicznej w Łodzi.